Aby wykonać łyżkę indywidualną, musimy stworzyć miejsce na przyszłą masę wyciskową. W tym celu model musimy pokryć woskiem różowym na płyty protez. Wosk uplastyczniamy w wodzie i dociskamy do modelu. Uplastyczniony wosk dociskamy kawałkiem silikonu do modelu i nadmiar wosku odcinamy. Przystępujemy do przygotowania ciasta akrylanowego Villacryl I T. Odmierzamy odpowiednią ilość proszku i płynu. W proporcjach dwadzieścia jeden gram proszku na sześć mililitrów płynu. Teraz dokładnie mieszamy proszek z płynem. Po wymieszaniu możemy natychmiast przystąpić do wyrobienia ciasta. Ciasto nakładamy na model i dokładnie rozprowadzamy, formując z niego łyżkę indywidualną. Na samym końcu formujemy uchwyt i czekamy, aż polimeryzacja się zakończy. Zdejmujemy łyżkę z modelu i usuwamy wosk, który służył nam jako dystans na przyszłą masę wyciskową.
Ostatnim elementem jest obrobienie obrzeża protezy za pomocą freza lub kamienia korundowego.